Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj 17 dzień sierpnia, to jest wtorek. Zachęcam, zapraszam do luknięcia w linki w opisie. Look to description below. Linki macie, więc nie zaglądajcie. Dzisiaj o temacie zastępczym, czyli Afganistan. Afganistan jest dość specyficznym tematem. Oczywiście druga armia wkroczyła i swoją głupią twarz rozwaliła. Co śmieszne, Afganistan jest bardzo drażliwym tematem, zarówno prawdopodobnie też w USA aktualnie, ale także w Rosji jest drażliwym tematem i to bardzo, ponieważ od 1979 do roku 1989, czyli 10 lat, Rosjanie prowadzili tam swoistą wojnę przeciwko właśnie Afgańczykom, żeby po prostu przyłączyć albo po prostu włączyć znowu Afganistan do Związku Socjalistycznego Republik Radzieckich jeszcze wtedy, bo się Związek Socjalistyczny rozpadał coraz bardziej. No i niestety no, Rosjanie musieli coś z tym zrobić. No i niestety także umarło tam i zginęło bardzo wielu rosyjskich żołnierzy. Wiele tragedii, wiele, wiele, wiele traum życiowych. Wręcz można powiedzieć, że nigdy, nawet po pijaku, nie pytaj Rosjanina o Afganistan, szczególnie takiego starszego, który to pamięta. Dobra, ale nie tylko Rosja, a także USA wkroczyło i sobie głupią twarz rozwaliło. USA jeszcze dłużej, ponieważ od roku 2001 do roku 2021, czyli 20 lat było w Afganistanie. Afganistan, zobaczcie, miał tylko i wyłącznie 11 lat, no 10 lat, no 10 lat spokoju od roku 90 do 2000 mieli całkowity spokój no, z miesiącami. Policzmy, że to było 11 lat. No i patrzcie, znowu kolejne wielkie imperium zostało także oskarżone o wspomaganie Afgańczyków. Poprzednim razem, gdy to Rosjanie przegrali wojnę w Afganistanie, bo to była totalna wojna i to nie był konflikt, bo zginęło zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie nie tylko żołnierze, ale także i osób cywilnych po prostu. Zginęło tam właśnie w Afganistanie i wtedy byli podejrzani Amerykanie i co się Później uznano za prawdę i wręcz do dzisiaj jest cały czas mówione, że afgańskich terrorystów szkolili agenci CIA. To mówiłem wczoraj. Ale dzisiaj to samo oskarżenie jest w stronę Chińczyków i w zasadzie Chińczyków się oskarża o to, że ktoś tutaj po prostu wspierał Afgańczyków i to nie byli Rosjanie, tylko Chińczycy. I teraz można się zaśmiać, że za około 10 lat to Chińczycy napadną Afganistan, żeby pokazać wszystkim innym krajom, że są potężną armią i sobie pewnie znowu rozwalą twarz. Bo Afganistan jest dość specyficznym terenem, wysoko w górach, górzystym, gdzie panują nie po prostu talibowie. Nawet w Iron Manie właśnie jest chwila taka właśnie dotycząca talibów. Właśnie ci pierwsi właśnie tam w Iron Manie jedynce to są talibowie, jakby ktoś nie wiedział. I to jest właśnie wszystko w Afganistanie chyba kręcone, bo to jest bardzo, bardzo podobne. I oczywiście Afgańczycy byli przez wiele lat, nawet w latach 90. Od czci i wiary po prostu odsyłani, ponieważ byli uważani za terrorystów. Nawet Osama Bin Laden był przecież Afgańczykiem, swoją drogą także szkolony przez CIA. Ale nie tylko USA brała udział w wojnie w Afganistanie, bo zarówno za pierwszym razem, jak i za drugim razem tam byli też Polacy. Oczywiście za pierwszym razem z przymusu, a za drugim z chęci, żeby pomóc amerykańskim kolegom. No i oczywiście w Afganistanie także zginęło wielu Polaków. No i teraz się pojawił taki ruch pod tytułem Macie krew na rękach, ponieważ wysłaliście naszych chłopców do Afganistanu. No ale problem jest w tym, że to nie PiS, mimo że bardzo nie lubię PiSu i to będę podkreślał przez wszystkie moje vlogi, bardzo nie lubię PiSu. Aktualnie jest chyba na ostatnim miejscu, albo na przedostatnim <laughs> miejscu w mojej ulubioności partii politycznych, ale nie pozwolę, żeby ktoś mówił, że to PiS ma krew na rękach, ponieważ PiS nie wysłał Polaków do Afganistanu. Jakby ktoś miał bardzo złą pamięć, no to 20 lat temu to nie PiS był u władzy, tylko, uwaga, SLD było u władzy 20 lat temu.
I tutaj będę to podkreślał wręcz, że to właśnie SLD zapoczątkowało tą przyjaźń z USA, niby przyjaźń z USA, więc takie mówienie, że ej, to PiS wszystko. Nie, PiS wtedy był taką partią jeszcze nie do końca, znaczy znaczącą się. Dopiero tam zaczęło się to wszystko rozwijać i rozkręcać, no ale wiecie, jak to jest, najlepiej zrzucić na aktualnych rządzących, a samemu po prostu się śmiać z boku, że no <clears throat> wojna się skończyła, teraz można porażkę w Afganistanie rzucić na innych rządzących. Dobrze, że nie w ciągu 10 lat, czyli w 2011 Afganistan nie został rozwalony, bo wtedy jeszcze, z tego co pamiętam, jeszcze PO wtedy rządziło. Ciekawe, jakby się tłumaczyli z tego. Prawdopodobnie Tusk by mówił, no to nie nasza wina. I tak samo byłbym ich obrońcą, bo to nie jest wina tych, którzy wycofują wojska, że muszą wycofywać wojska, tylko ci, którzy wrzucili ich do Afganistanu, są winni. Dobra. Okej. I tak kończąc po prostu tego vloga, chciałem tylko powiedzieć, że oczywiście tragedią tych ludzi, którzy są w Afganistanie, jest po prostu aktualnie pozostanie w nim, ponieważ afgańscy talibowie no nie są miłymi misiami, nie są, bardzo lubią tak zwane po prostu mordy religijne i po prostu ci, którzy szczególnie wśród Amerykanów promowali LGBT, bo nie uwierzycie, Amerykanie promowali LGBT w Afganistanie, no po prostu będą ginęli w sposób bardzo brutalny jako propagacja dewiacji. I oczywiście tutaj nie mówię tego, żeby kogokolwiek z czegokolwiek się śmiać, ale kto inteligentny wprowadza w kraju muzułmańskim obowiązkowe sodomię obowiązkową, znaczy w promowaniu, bo można by było promować wszystko inne. Tyle rzeczy jest, a promowanie takich rzeczy. Dobra, to by było na tyle. Tak naprawdę skompensujmy to i oceńmy. Afganistan jest wielką porażką zarówno dla Rosjan, jak i aktualnie dla USA. To nie jest tak, że to aktualnie partia rządząca jest winna krwi tych wszystkich żołnierzy, ponieważ oczywiście mogli wcześniej odesłać żołnierzy, jednakże wtedy nie byłoby śmiesznie. Ale oczywiście tak samo mogło zrobić PO, mogło zrobić wszystkie rządy przed PiS-em.
Ale nie zrobiło. No i co? Wszyscy mają krew na rękach? No nie. Więc oczywiście to by było na tyle. Wam mocno dziękuję za odsłuchanie tego vloga. I po prostu nie bądź jak fajka, zostaw pod filmem lajka. Nie bądź jak Huba, jak nie masz suba, daj suba i like, subscribe and see ya next time.